Uwaga! Wszystkie niebezpieczne sceny zostały wykonane przez profesjonalnych kaskaderowców. Nie rób tego w domu! Złaź do nagrywania! Witajcie w kolejnym vlogu na dziku! Eee, intro z Minecrafta do vloga? Ej, przecież teraz mi nie wolno! Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na dziku!
Where's my money, bitch?
Siema, jestem Iluminatem i czy będę w kolejnym vlogu na dziku? Nie bój się, ja cię załatwię! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
On pewnie nawet do dziesięciu nie potrafi liczyć.
Dobra, może być. Chodzisz. Pedro, co mam zrobić, żeby zostać dzikiem? Musisz przejść wiele trudnych testów z iluminatami na wyspie sandwichowych, a jak je przejdziesz, to bądź o północy na zewnątrz z naszyjnikiem H dwa O. Albo możesz wejść na Facebooka i dołączyć do grupy Dziki Petma. Ostatnio założyłem się z wami, że jak nie wytrzymam całej nocy Five Nights at Freddy's, to zjem cytrynę, a jak wytrzymam, to, to, to dajecie mi sześć tysięcy subskrypcji. Połowa mówiła, że wygrałem, a połowa mówiła, że przegrałem. Wygrałeś! Przegrałeś! A wygrałeś, brachu. Przegrałeś, a teraz jedz cytrusa. Dobra, mam pomysł. Zjem cytrusa i wy mi dajcie sześć tysięcy subskrypcji. Patrzcie, jakiego mam cytrusa. Zjem go bez skrzywienia, a jak się skrzywię, to biorę kąpiel w cytrynie. Dobre nawet. <laughs> Nawet dobre. Nawet dobre. Ej, no dobre nawet. <laughs> Na serio dobre. Pyszne. Zjedzcie sobie.
Ła, dobra, przegrałem, ale to jest. Aż się zatrzęsłem. Dobra, nie jem go. Jem. Wybuchł mi mózg.
It's glizda!
<laughs> Nie, nie chcę go jeść. Nie, nie będę jadł. <laughs> Proszę, poddaję się już. Przecież to jest obrzydliwe! Nie no, ludzie, poddaję się, wygraliście. Sok z cytryny! <laughs> Wygraliście. Ej, koszulkę mi domoczyło! Myję się. Wiecie, że potem się umyję? Aaaa! Długa kąpiel! A, nie, nie, proszę, nie, nie tylko poza koszulkę! Nie, dobra, już dość, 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 dość tych zabaw, idę się umyć. Nagrałbyś coś poważnego, a nie tak się wygłupiasz. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatnio był I E M w Katowicach, ale porozmawiajmy sobie, czy dzieci mogą się bawić pistoletami. Nie mogą! Właśnie, Petm, słyszałeś? Ale jak to? Dzieci absolutnie nie mogą ubierać kominiarek, bo będą wyglądać jak przestępca. Właśnie skoczyłem z gali. Virtus Pro! Virtus Pro! Virtus Pro! Przybyłam tu, żeby wam pogratulować. Nie, nie martwcie się, że przegraliście. Dla mnie jesteście mistrzami. No to ja idę podkładać pakę z moim pompasem. Tu jest kodek.
Headshot!
Widzicie, dzieci, tak się kończy przebieranie za bandytów. Brawo, że dotarliście do półfinału. Ej, co ja ci powiedziałem? Ściągaj to! Ale ja jestem tylko narciarzem. Co z tego? Z tym pistoletem wyglądasz jak jakiś bandzior. Możesz się przebrać za rycerza. Oto rycerz krzykalski. Spójrzcie, co za mina. Zdarzyło mu się kiedyś złapać Tatarzyna. Krzyczy. Hurra! To moja odwaga i męstwo! Wróg w niewoli, ja górą! Odniosłem zwycięstwo! Nieustraszony jestem, więc natarłem zbrojnie! Hurra! Hurra! Ja pierwszy śmiałek na tej wojnie. Któż by się mógł porównać z takim bohaterem?
Niech tu sam król przyjdzie z największym orderem. Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem Tatarzyna, zdobyłem trzy ciała. Więc krzyczą mu, przyprowadź tego Tatarzyna, a Krzykalski, nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. Ej, ale rycerze też przecież zabijali. Nie pyskuj! Ted, nagraj jak rapujesz i jednocześnie pijesz mleko. Yo, yo, Krzykalski tutaj jest! Yo, yo! Krzykalski tutaj jest! Yo, yo! Krzykalski tutaj jest! O, rycerz tu jest! Yo, yo! Rycerz tu jest! Yo, yo! Oto Krzykalski! Spójrzcie, co za mina! Zdarzyło mu się kiedyś, yo, yo! Złapać Tatarzyna, yo, yo! Krzyczy, hurra, hurra! To Tatarzyn, yo, yo! Tak jak on! Niech to sam król przyjedzie z największym orderem! Yo, yo! Dla mnie wszystkie zaszczyty, yo, yo! Dla mnie cześć i chwała, yo, olo, kolo, yo! Zdobyłem trzy ciała, yo, yo! Więc krzyczą mu, przyprowadź tego Tatarzyna! Yo, yo! A Krzykalski, yo, yo! Nie mogę, bo mnie za łeb trzyma! Yo, yo, yo! Yo, yo! Yo, yo! Yo, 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 yo! Yeah. Ale łatwy challenge, wymyślcie coś lepszego. To jest napad! Jak nie będę w kolejnym odcinku, to zabiję twojego dzika! Nie idź na moją łaskę! Żadnych sztuczek, bo zginie. Dziki, co robić?
Ratuj, póki ciepły!
Jak okiełznać takiego dzika jak ty? I oczywiście z jaką ilością pompy? No więc bierzecie pompę. Taka pompa jest nam potrzebna. No więc bierzecie dzika i... No to już kończymy. Wsiadajcie na dzika, udostępniajcie. Jak poprzednie odcinki nie oglądaliście, to możecie sobie oglądnąć. Cześć.
Eee, czy to jest trudne? Cybergały rządzą! Pomocy! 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 Ta drabina się zaraz zwali! Menadżerze!